W tym odcinku plastelinowy potwór. Taka dzisiaj mamuśka. Jeden odcinek się nie udał, więc już nie ma poskładanego, tylko od razu taki. Nie ma mocy. Pyk! Pierwsza rzecz zrobiona, wmontowane. Pyk i pyk. No więc to wczepiamy tu i to będzie końcowa scenka. Tu, tu, tu. A ona jeszcze miała tutaj taki drucik, ale jej oderwano. Nie tu, nie na sam dół. Tutaj czekajcie. Tutaj. Jej, i mamy mamusię. Uhu, jej! Tak wygląda. Poczekajcie, rozprostuję ją, se popatrzycie chwilę. Tak wygląda dzisiejszy potwór. Nazywa się Mamuśka. Poprzedni się nazywał Wodomonstrum. Ten Mamuśka. Fajny, ocencie w komentarzach. Pa. Cześć, dziękuję wam bardzo. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pa!